Szanowni moi drodzy kochani, otóż Facebook robi sobie z nas jaja. Zróbmy sobie zatem jaja z Facebooka. Mam do was prośbę. Jeśli jeszcze nas nie lubisz, polub nas. W końcu jesteśmy fajni. Jeśli lubisz nas już od dawna, prawdopodobnie bardzo często nie widzisz na swoim wallu tego, co publikujemy, bo Facebook to ukrywa i nawet o tym nie wiesz. Chcemy to zmienić. Zaloguj się na swojego Facebooka. Przejdź na naszą facebookową stronę D R pięć tysięcy kropka com. W nagłówku strony znajduje się przycisk Lubisz to, a na przycisku widnieje strzałka w dół. Najedź kursorem na strzałkę i z menu wybierz Wyświetlaj najpierw oraz Wszystkie włączone. Od tej pory wszystkie publikowane przez nas treści wreszcie będą pojawiały się na Twoim Facebooku. Będą też pojawiały się w pasku powiadomień. Powtórz tę samą czynność dla Eupidera, Mellera, młodego Hajzera czy wszystkich tych, których lubisz, bo istnieje ogromna szansa, że wcale nie widzisz tego wszystkiego, co chcesz zobaczyć. A potem udostępnij ten film na swoim wallu. Wszyscy przejmijmy władzę nad naszymi Facebookami.